Cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj witam się z wami sprzed tego lustra, bo pomyślałam sobie, czemu nie, spróbujemy. Właśnie się ubrałam, wychodzimy, bo dzisiaj wielki dzień i ten pan idzie do fryzjera. Morisek, gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Do fryzjera? Idziemy, będziesz się strzygł? Kto będzie piękny? Ty będziesz piękny. Księżniczka oczywiście na swoim tronie, tym razem na górze śpi. A my wychodzimy, jedziemy. Tam jest bardzo fajne miejsce, powiem wam, bo ja go zostawiam. Wychodzę, znaczy nawet nie wchodzę, bo teraz wiecie, przez wirusa nawet nie można wejść. Ale dziewczyny mają taki mały ogródek i słuchajcie, tam jest centrum ogrodnicze. Czyli ja tam czekam, zależy, albo godzinę, albo dwie. I one potem dzwonią do mnie, a ja mogę w międzyczasie pójść do tego centrum. Mogę pójść na kawę, tam można też coś zjeść. Teraz to nie wiem, czy można, ale generalnie jest centrum, ono na pewno jest otwarte, także zobaczymy, co tam jest. Może jakiegoś kwiatka, może jakieś, no nie wiem, zobaczymy, co tam po prostu jest. Co, idziemy? Idziemy? O, ja tak wyglądam, sweterek z H&M. Już go kupiłam jakiś czas temu, pod spodem mam po prostu koszulkę z... To jest koszulka z Zary, ja je uwielbiam. Bardzo polubiłam też te spodnie czarne z Karen Millen, one są bardzo ciepłe. I do tego buty od Massimo Dutti i powiem wam, że nie biorę chyba nic na wierzch. Może wezmę sobie sweter na wszelki wypadek, jakbym chciała potem wziąć Morisa jeszcze na spacer, taki wiecie, na przeprosiny po fryzjerze. Także to sobie wtedy zarzucę, ale u nas jest ciepło. Jest tak co najmniej 15 stopni, także jest fajnie. Dzisiaj ma przyjść bardzo fajna rzecz, ale obawiam się, że może przyjść jak mnie nie będzie. I po prostu kurier mi, to nawet nie kurier, tylko listonosz mi zostawia awizo. A jak nie, to wam pokażę oczywiście. A jak nie dzisiaj, to i tak jutro, także w tym vlogu zobaczycie piękne, piękna rzecz. Nowy kalendarz adwentowy. Dobra, to ja teraz uciekam i zaraz się widzimy ponownie. Tylko wyłączyłam silnik i od razu Moris przeleciał na moją stronę. Morisku, czy ty się cieszysz? A czy ty zdajesz sobie sprawę, gdzie ty jesteś? Bo ja jestem pewna, że zaraz otworzymy drzwi i ty poczujesz, gdzie ty jesteś i tyle będzie twojej radości. Aż się zapłakałeś. Idziemy? Tak wygląda przed. A zaraz wam pokażę, jak będzie wyglądał po. Ty przystojniak, idziesz się zrobić na bóstwo? Morysiek. No i znowu przepadłam.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belts. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I'll pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arms.
Jestem cała w brokacie, ale pomyślałam, że jeszcze muszę czekać. Zegarek mi się rozładował. <clears throat> Jeszcze muszę czekać na Morisa, także pomyślałam, że wam na szybko pokażę. Nie kupiłam jakoś bardzo dużo, bo już nie mogę patrzeć na bombki. Naprawdę. Jeżeli w jakimkolwiek sklepie jeszcze będę i popatrzę na bombki, to poproszę wirtualnego plaska. Nie mogę. Już mi wystarczy. Ale coś mi tu łaskoczy. No oczywiście, że mi łaskoczy. Ale co kupiłam? Wzięłam zapach. Znaczy zapach, takie pachnące, no takie dekoracje, szyszki, jakieś pomarańcze. Przepięknie to pachnie, przepięknie. Mam nadzieję, że to wytrzyma, chociaż do tego czasu, jak będę mogła, znaczy jak już po prostu rozłożę mój zapach, ten piękny z Johna Lewisa, to kupiłam do kuchni. Też, żeby pachniało. Taka, ale sobie postawiłam, taka choineczka. No pachnie to niesamowicie. Przepiękny zapach. Wzięłam też kilka takich rzeczy, ale to już Wam dokładniej pokażę takich kwiatów. Ale to już Wam dokładnie pokażę, jak będę ubierała choinkę. Niewiele, no ale wiecie, to takie duże, nie chcę też, żeby to było takie zbyt przeozdobione po prostu. Zapach, wkład do zapachu Yankee Candle ja wzięłam Home Sweet Home. I no i zapachy do samochodu wzięłam 3, dla każdego po jednym. Także tyle wzięłam. Kupiłam sobie jeszcze kawkę. Nie brałam żadnych świeczek. Wiecie, oni też mają całe półki ze świeczkami Yankee Candle, ale nie brałam. Wzięłam sobie też kawę. O, na wynos. I posiedzę tutaj jeszcze z pół godziny, poczekam. Jak przyszłam, to po szybie łaził mi pająk i teraz włączyłam wycieraczki i zastanawiam się, gdzie on jest.
Na szczęście na zewnątrz, mam nadzieję, że nie czeka na mnie tam nigdzie, jak będę wychodziła. <laughs> No, także ja też czekam i zaraz wam pokażę pięknisia, jaki będzie wystrzyżony. Kto to dostanie tryca, jak wróci do domu? Taki jestem śliczny, nie liż mi rąk. Taki jestem śliczny, pokaż. Ślicznie, dziewczyny naprawdę robią dobrą robotę. Tak? Tak? Poczekaj, gdzie mi tu idziesz? Poczekaj, jedziemy dalej, jedziemy na pole. Zobaczysz, zaraz cię zabiorę na pole. Pokaż się. No ślicznie, śliczny, aż młodszy. Szkoda, że nie chudszy, ale młodszy, tak? Młodszy. Za miesiąc następny raz na święta będziesz piękny. Tak? Jedziemy? Jaki był zadowolony. O Jezu, jaki był zadowolony, jak go zabierałam. Taki był zadowolony, tak. Fajosko. <laughs> No i co, przybiegłeś i co ty byś tu chciał? Co ty byś chciał? Co ty byś chciał? Chciałbyś nagrodę? Poczekaj. Filecika. Takiego dużego. Masz. Jak pół ciebie ten filet. Ech, wróciliśmy do domu i pierwsze co pod drzwiami to zastała mnie karteczka awizo, że niestety pan kurier nie zostawił mojej paczki, a mógł, ale nie każdy chce. Związałam włosy, bo jakoś... No i przeglądam, co ja tutaj kupiłam. I tu chyba jeszcze przyszła paczka do Jurka. Właśnie, to przerzucił. A no tak, no w sumie tamto to duże, więc jak to miałam przerzucić? To chyba jest silnik do naszej rumby. Czy tam akumulator? Akumulator chyba do naszej rumby. Bo postanowiła umrzeć, tak mi się wydaje. <laughs> Postanowiła umrzeć, także zamówiliśmy nowy. <laughs> Cieszę się z tego. Ładne to jest. Bardzo ładne. I przepięknie pachnie. Zaraz tam gdzieś sobie postawię. I patrzę jeszcze na te wszystkie kwiaty. Białe, złote. Takie bardziej złociste. Ładne. Zobaczymy. Zamówiłam jeszcze organzę na choinkę. Wszystko w brokacie. Także tak, muszę coś zjeść, bo jestem głodna. Hej, witajcie kolejnego dnia. Wróciłam właśnie do domu i nie jest już jasno. Aha, ale jak mi zaburczało w brzuchu. Ale to jest nieważne. Jakieś mam włosy takie rozstrzelone, nie? Nieważne. Ale słuchajcie, czekała na mnie przesyłka pod drzwiami. Z Johna Lewisa. Zaraz otworzymy i coś absolutnie ekscytującego. Czyli to, czego wczoraj nie odebrałam. A dzisiaj udało mi się podskoczyć na pocztę. I mam tutaj, zaraz wam pokażę co.
Już Wam pokazuję. O Boże, to zaklejone. Gotowi? Bajtery! Bajtery! Jest to kolejny, drugi i raczej ostatni kalendarz adwentowy, jaki będziemy otwierać wspólnie za parę dni. Tym razem na 24 dni, 24 okienka. Piękny, czerwono-złoty, edycja limitowana. Piękny. Razem z tym Charlotte Tilbury, on tutaj stoi. No, będzie piękny, po prostu będą pięknie wyglądały. Mam nadzieję, że będzie w nim ten mały balsam do ust, taki Baume de Rose, on się chyba nazywa. O, tutaj dostałam, o właśnie, dostałam taką malutką próbeczkę, uwielbiam go, a słuchajcie, kończy mi się ta moja, mam taką kulkę z Bielendy. Ona mi się kończy, skończył się też już dawno temu ten Laneige, także jakieś tu dzieci mi dzisiaj jeżdżą po parkingu. Także mam nadzieję, że to będzie pełnowymiarowe. No jest piękny, będziemy otwierać. Zobaczymy, co tam jest wewnątrz. I słuchajcie, to wszystko to dostałam gratisy. Czyli jest taka próbka właśnie tego Baume de Rose balsamu. Jest jakaś Color Eye Pencil. Jakaś kredka do oczu? Czy to jest tak zrobione, żeby tego nie dało się otworzyć? O tutaj. O, czarna kredka, ale jaka mega miękka. Fajnie. Coś takiego. To jest próbka takiego podkładu w pędzelku. Zobaczcie. Widzicie? Nie chcę się... O. To jest podkład w pędzelku i taka całkiem spora próbka. Ciekawe, czy kolor 2, Apricot Light. Pewnie będzie pomarańczowa, pewnie będzie różowa za bardzo, ale zobaczymy. I najfajniejsze, bo to widziałam, tam można było sobie wybrać powyżej pewnej kwoty, można było sobie wybrać gratis. I ja wybrałam mały puder, bo nigdy nie używałam ich pudru. A podobno jest fajny ten biały. Czy on ma tutaj, patrzcie, jeszcze lusterko, ma taką miniaturową dosłownie gąbeczkę. Taki puszek, mini, mini. I cały jest malutki. Ale no to jest próbka, także zobaczymy, jutro użyję.
Mam paznokcie niepomalowane, bo normalnie zeszła mi hybryda po 3 dniach, bo mój podkład i top już są stare, a raczej już się skończyły. Także czekam, zamówiłam inne i po prostu nie mogę się czekać, myślałam, że dzisiaj już przyjdą. Może jutro przyjdą, to sobie zrobię. Czuję się tak łyso, głupio. Ale tak, generalnie fajny, co? Taki mini słodziaczek. Może wewnątrz też będą takie, a może będzie na przykład ten sypki, zobaczymy. Nawet nie za bardzo patrzyłam, no bo wiecie, jak się kupuje, to można zobaczyć, co jest w środku, ale nawet nie za bardzo tam się skupiałam na tym. Wolałam mieć niespodziankę. I kolejna rzecz. Donna Luisa, ponieważ dwie rzeczy tutaj mam. O, z wieszakami. Ponieważ polubiłam się z tym cienkim sweterkiem z Massimo Dutti, a nie mam więcej takich sweterków, właśnie takich cienkich, nie jakichś golfów. I zamówiłam dwa jasne sweterki bez żadnego golfu, cieniutkie, kaszmirowe, 100% kaszmir. Jeden jest taki różowy, ładny kolor, delikatny. I drugi jest beżowy. O. Także fajne, ale nie będę na razie przymierzała, bo ja dopiero co weszłam do domu i muszę się najeść. <laughs> Muszę coś zrobić do jedzenia i wyjść z psem. Ale właśnie to leżało pod drzwiami i chciałam wam pokazać. Także tak, no dzisiaj późny start do filmu, no bo tak wyszło. Ale no zobaczymy, co będzie się dalej działo. Dzisiaj Jurek ma zakupy zrobić, jak będzie wracał. Także zobaczymy, co mu się tam uda kupić, a o czym zapomni. Sprzątam tutaj bałagan i lecę z psem na dwór. Chodź, powiedz, co ty kupiłeś. Jest pusta siatka.
Ja kupiłem ziemniaki.
Ziemniaki, chlebek, a to nie jest ten tak, nie, on jest dynią.
To co?
No dobra, no nic. Napisałam, że jaki chlebek ma być? Żytni, ale to jest żytni wieloziarnisty.
Żytni.
No dobra.
No i no.
Co mamy? Pomidory. Kolejny chlebek. Będziemy mrozić. Marchewki.
Co ty pokazujesz kabanos?
A no właśnie nie wiem.
No właśnie.
Kabanosy. A takie małe wziąłeś.
No bo tylko jedne jedyne były. <laughs>
Wziąłeś to jest wiejski dworek ser. Cytrynki. Tu widzę jeszcze jakąś marchewkę. Mleko. Jakiś nowy design do wygrania. 25 bonów, 100 bonów, 10 tysięcy. Uhuhu. Pora.
Pora na pora.
Przyszła pora, no ale mam włosy spuszczone. Przyszła pora na pora. Co my tu jeszcze mamy? Cebulkę. Takie zielone banany. <laughs> Ale żebyście zobaczyli jego wyraz twarzy.
Dobry jesteś. Oj. Masz ochotę włożyć tu głowę?
Nie.
Pietruszki. Dobrze, że nie brałeś 150 siatek. Ogórki. No mogą być, no. Tak z czosnkiem.
Specjalnie wziąłem takie.
Aha.
Może nie będą śmierdziały jak ogórki.
No to ty i takich nie jesz.
Ale śmierdzą jak...
A ja wolę, no ale no to co ci to daje, że one śmierdzą?
No te może by mniej śmierdziały.
Śmietana, kolejne mleka. Musztardka sarepska. Widać, że byłeś w innym sklepie, bo inne rzeczy, mimo że ta sama sieć, to inne rzeczy mają.
No jak, z Prymatu jest, to za różnica, przecież mają kilka różnych.
No ale to tutaj u nas jakoś inaczej to wygląda. Inne opakowanie w sensie.
Na pewno.
Żurek. I papryka, bo zachciało mi się papryki, jako taki dodatek.
Nie było konserwowa, jest tylko marynowana.
No dobra, no.
Konserwowa to będzie chyba jednak w puszce, nie?
No dobrze. O, i Jurka obiadki. To są Jurka śniadania.
No. Trzeba sobie jakoś radzić, jak żona nie gotuje. <laughs>
Bardzo
A masz.
wiesz co, ty to zjadasz nawet nie na obiad, tylko zjadasz to na śniadanie.
No bo to jest pyszne.
Jak wstaje rano i wychodzi wcześniej, to przecież on kiedyś w ogóle wychodził i w ogóle nie jadł śniadań. A potem to się kończyło McDonaldem w trakcie dnia. I mu w końcu przetłumaczyłam, że ja rozumiem, że nie chce mu się jeść rano, ale musi jeść śniadania.
Tak.
I wolę, żeby jadł to, niż ma nie jeść nic, a potem szukać jakiegoś byle czego.
Czegoś.
Także, ale zapomniał najważniejszego. Zapomniał wody. Na pewno czegoś jeszcze zapomniałeś, tylko nie pamiętam tej listy. Pokaż mi listę z SMS-a, co ci zaraz powiem.
No tu nie masz swojego telefonu, to jest tych wysłanych. No, pokaż to właśnie, no to na to ja muszę patrzeć.
<laughs> No dobra, to ja teraz to pochowam. Która jest? 19 dopiero, jeszcze nie ma jakoś późno. Pochowam to i będziemy coś oglądać. Dzisiaj ten. Kuchenne rewolucje są. Teraz będziemy oglądać. Co ty tutaj zaglądasz? Co ty byś chciał? Chciałbyś tutaj? <laughs> Jesteśmy oboje w domu. Jurek jest na dole, właśnie zjadł przed chwilą. Ja zaraz chcę gotować zupę. Mam ochotę na ten barszcz biały, ale muszę pojechać do sklepu, bo przecież wczoraj zapomniał kupić jajek. Ja dzisiaj na śniadanie zjadłam 3 ostatnie, także nie mamy jajek, a do barszczu, czy tam do żurku raczej by pasowało mieć. Już przy okazji posprzątałam sobie pokój. Tak? Tutaj chociaż jeden, może potem posprzątamy jeszcze cały dół, to na jutro już nie trzeba będzie nic robić. Co ty na to? Co ty na to? Przystojniaku? Kto cię podrapał po brzuchu?
Kto cię podrapał, co? Kiedyś jeszcze w Polsce mieliśmy innego kota, ona teraz jest u moich rodziców i mieliśmy już Morisa. I słuchajcie, ja zauważyłam, że on ma tutaj takie po trzy właśnie ranki dookoła uszu. Takie no świeżo, świeżo zrobione, tak? Jeszcze zakrwawione. Przestraszyliśmy się, że coś mu jest. Zawieźliśmy go do weterynarza. Pani go obejrzała i pierwsze co zapytała, a czy państwo mają jeszcze jakieś inne zwierzę? No tak, mamy kota. Wyobraźcie sobie, że ona, to też była kotka, oni się bardzo bawili, bardzo. Moris jej wylizywał uszy, szarpał ją za ogon, a ona go ganiała w jedną stronę, ona go goniła, w drugą stronę on ją po całym domu. I no, musiało jej się coś nie spodobać i złapała go tak za uszy, powbijała mu pazury dookoła. I nas przestraszyła. Na szczęście no nic się nie stało, tak? Tylko takie miał małe ranki, ale pani mu tam przemyła i tyle, nie trzeba było nic interweniować bardziej, tak? Tylko się przestraszyliśmy i nie pomyśleliśmy, że to kotoł ci tak chciał uszy wyrwać. Tak? Pewnie zasłużyłeś, co? Idziemy do sklepu. Nie, to ja idę do sklepu, okej? Był lekki zawał, bo prawie upuściłam aparat. Co chciałam zrobić przed pojechaniem? Nowy zapaszek. Ten, co ostatnio kupiłam. Lawendowy. <laughs> Lubię ten zapach. Co mam? Maseczka. Mam. I w moim samochodzie są zawsze siatki, także ja nie muszę kupować. O. Wezmę jedna, mi się przyda, bo dzisiaj tylko parę rzeczy. Także teraz możemy jechać. Jurek jechał ostatnio moim samochodem, więc muszę sobie wszystko poprzestawiać. Ale nie ma tego złego, bo zatankował.
More than men do.
<laughs> Taki żarcik, nie? Dobra, idziemy. Kupiło mi się trochę więcej, ale są z tego plusy, Jurek. Po pierwsze mam skarpety.
Ja tam widzę minusy, szczególnie na koncie.
<laughs> Po drugie, zaraz jak zrobię obiad,
Czego tak krzyczysz?
no bo żebyś słyszał.
A ja słyszę.
A jak zawsze rozmawiam z moimi rodzicami i ty tak krzyczysz i ja ci mówię, że nie krzycz, a ty tego nie rozumiesz?
Bo kupiłam też dużo takich warzyw, mieszanek warzyw. Kot jest bardzo ciekawy, idzie tutaj. Kocie, uciekaj. Nos mnie kręci. I zrobię kawałki indyka, jakoś tam je przyprawię, usmażę, bez żadnej panierki, bez niczego, tak po prostu. Do tego ugotuję ziemniaki z kalafiorem i z marchewką, ale właśnie nie było kalafiora takiego normalnego. Uderzyłam się o szafkę. Paluski. Więc kupiłam od razu, gdzieś jest tutaj taka mieszanka, o. Nie, to nie to. O taką, po prostu. Marchewka, tutaj jest jeszcze brokuł. Takie tutaj są gotowe, wszystko w plastiku, no ale tak tutaj jest. To wzięłam, ziemniaki z kalafiorem i z marchewką i to wszystko się potem na takie piri. <laughs> To wszystko się na pire po prostu rozgniecie. I do tego boczek wędzony z cebulką i z pieczarką, ale pieczarka taka ta brązowa, nie portobello, tylko mam jakąś taką podobną. Nie portobello, tylko chestnut. I taki będzie obiad. I oczywiście żurek. Także widzisz, ma to swoje plusy. Teraz się cieszysz?
Tak.
Gotowanie mi dzisiaj wchodzi ostro. <laughs> Także kolejna potrawa. Tutaj mam ziemniaki, tylko jakoś tak nie polecam dużo. Tak powiedzmy, nie wiem, no 4 małe na dwie osoby, takie naprawdę małe. Do tego z tej mieszanki, którą Wam pokazywałam, wyjęłam brokuła, zostawiłam tylko kalafiora i marchewkę. Także przemieszam, ale o. To się gotuje wszystko razem. Tutaj dorzuciłam 2 ząbki czosnku i kostkę rosołową, bo no już potem już nie trzeba nic doprawiać, dosalać. Jest naprawdę smaczne, tylko wystarczy pognieść i takie ziemniaki, tylko po prostu ciekawsza wersja. Tutaj mam indyka pokrojonego w paseczki, takie plasterki, tak bym nazwała. <laughs> Lewą ręką próbuję, ale nie za bardzo mi wychodzi. I do tego dosypałam pieprz naturalny i ziołowy, sól, paprykę ostrą i słodką. No i tutaj to jest najlepsze, powiem Wam, bo tylko polecam do tego boczek surowy, wędzony, ale taki naprawdę wędzony, bo będzie pięknie pachniał. I wtedy nie trzeba Wam ani tłuszczu, ani soli. Do tego pół cebuli i no, 3 takie średnie pieczarki. I to się smaży i coś takiego wychodzi, to jest naprawdę pyszne. I to wszystko razem super, bardzo, bardzo fajny obiad, naprawdę, bardzo Wam polecam takie coś. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda już na talerzu.
Mam 3 baterie do aparatu i wszystkie 3 nagle się rozładowały, także mam tylko moment dosłownie, bo ta się ładowała 5 minut. Ale chciałabym Wam pokazać, w ogóle w kuchni zapanował nieład, <laughs> ale to nic, jestem zadowolona, zaraz posprzątam, bo mam obiad. I powiem Wam, że jakoś tak sporo mi tego wyszło, szczególnie <laughs> tych ziemniaków, że będę miała jeszcze na jutro. Jest indyk, no ja wolę indyka, ale to też równie dobrze może być kurczak. Ziemniaki, marchewka, kalafior i do tego boczek. Naprawdę najlepszy będzie wędzony, ale taki porządnie wędzony, taki dobrej jakości wędzony, bo on da Wam przepiękny zapach, przepiękny smak, <laughs> dobry smak po prostu. Także no, naprawdę polecam Wam. To była porcja dla Jurka, tu jest moja <laughs> odrobinkę, tylko tyle, co się w wiewióreczce w rączki zmieściło, także, bo już jest, powiem Wam, późno, to raczej zamieniliśmy kolację na obiad, obiad na kolację, także tak, serdecznie Wam polecam spróbować, jest naprawdę dobry przepis. Ja to widziałam pierwszy raz u Dane, tak, chyba u niej. I wtedy zrobiłam i bardzo nam to posmakowało, także co jakiś czas to powtarzam. Także tak mi dzisiaj zebrało na gotowanie. Smacznego!